Hej, cześć, z tej strony Miszka i dzisiaj, jak obiecałam wam w poprzednim odcinku, pójdziemy do kopalni. Dobra, to może najpierw zbudujemy sobie kilof. <clears throat> Dobra. Patyki. Dobra. Więc patyki zostawiamy. Idziemy. Dobra, idziemy, idziemy. O, już teraz mamy węgiel. Może, żeby was nie zanudzać, ja zrobię przerwę.
Przerwę.
Poszłam do domu <clears throat> i zrobiłam sobie świeczki. O, świeczki, pochodnie. I kilof kamienny, więc możemy zaczynać. Idziemy na dół. Oświetlimy sobie, idziemy nam na górę. Tam na górę. O, i mamy żelazo. To już sobie wykopiemy. Dobra, i więcej żelaza. Dobra, idziemy dalej. O, kolejne dwa żelaza. Wow. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Na razie nie zbieram węgla. Na razie mi nie jest potrzebny. Znaczy, potem może będę zbierała. Idziemy dalej, idziemy, idziemy i tu jest koniec. Nie. Świetlić.
Dobra, węgiel trzeba zbić. Dobra, tam już nie idziemy, bo chcę poszukać tylko żelaza, żeby mieć na potem. Okej. Nie to, że ja się boję, ale po prostu nie chcę. Teraz idziemy tu dalej. Tam jest żelazo. Kobla to się... Już tak się tu rozglądniemy, czy nie ma więcej żelaza i możemy iść na dół. O! Mamy żelazo. Co by tu wam powiedzieć? Piszcie w komentarzach, o czym bym mogła wam opowiadać, bo ja tak nie wiem, dopiero jestem, założyłam dopiero konto na YouTubie i wiecie, nie wiem, o czym gadać. A właśnie, propos YouTube'a, mam do was prośbę, żebyście mi, gdybyście mogli, zrobili intro. To by było dla mnie super. Tak, znalazłam złoto, to zaraz tu przyjdziemy, tylko zrobimy żelazny kilof. To ja zaraz wrócę.
Dobra, jak widzicie, już jesteśmy przy złocie. Skopałam tu trochę i czas to złoto wykopać. Więc może najpierw zobaczmy, czy nie ma tam lawy. Okej. <clears throat> Bo muszę ze wszystkich stron spojrzeć. Czemu ja wpadłem w tą dziurę? A i sorry za mój niewyraźny głos, ale mam zły mikrofon i tak jakoś wyszło. <clears throat> Dobra, więc wykopujemy. I mamy dwie rudy złota. Teraz pójdziemy do domku, żeby je przepalić.
No dobra.
A teraz nie mam już więcej nic do roboty, jak pożegnać się i powiedzieć wam cześć.